Jak to będzie wyglądało właśnie z perspektywy już takiej wykonawczej? Co się wtedy wydarzy, jeżeli Odra zyska osobowość prawną?
Z takich najważniejszych rzeczy, które się zmienią, które się pojawią, to pojawi się komitet reprezentantów, który będzie 15-osobowy i który celowo i świadomie tworzymy jako komitet, który ma w tej chwili największą ekspercką wiedzę na temat tego, jakie wyzwania stoją przed Odrą. I w tym komitecie mamy zarówno przedstawicieli Ministerstwa Środowiska, jak i przedstawicieli Wód Polskich, przedstawicieli użytkowników rzeki, przedstawicieli gmin, które nad rzeką są, ale też przedstawicieli organizacji pozarządowych i strony społecznej, w tym grupy inicjatywnej, które z Odrą są związane. Więc po pierwsze będzie stała reprezentacja, która będzie mogła o prawa Odry dbać. Po drugie pojawi się wąski, ale bardzo precyzyjny katalog praw podstawowych Odry. Na przykład prawo do swobodnego przepływu, czy prawo do bycia wolnym od zanieczyszczeń. No i w końcu będziemy mieć komitet naukowy, który będzie wspierał komitet reprezentantów. Ten komitet naukowy jest bardzo ważny, dlatego że on pozwoli tak naprawdę na poziomie praktycznym oceniać, jakie rozwiązania dla Odry są najlepsze.